Dyrekcja Opery Wrocławskiej przedstawiła repertuar na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Będzie sześć premier, powróci Frida, a dzieci w nastrój świąteczny wprowadzi Dziadek do Orzechów. Opera Wrocławska z okazji swego osiemdziesięciolecia zaprasza już w tę niedzielę na koncert.
Jubileusz właściwie rozpoczynamy świętować w najbliższą niedzielę, bo o godzinie dwunastej u nas na naszej scenie odbędzie się niezwykły, historycznie ważny, ale także symbolicznie ważny koncert. Mianowicie dokładnie w dniu, kiedy w czterdziestym piątym roku odbył się pierwszy koncert orkiestry symfonicznej pod nazwą Filharmonia Wrocławska, orkiestry, z której potem wyrosły dwie instytucje, niezależnie, Filharmonia i Opera. Na jedynej wówczas scenie, która była możliwa do wykorzystania, na scenie ówczesnego Teatru Miejskiego właśnie u nas zabrzmiały dźwięki muzyków orkiestry. I tak będzie również w najbliższą niedzielę o godzinie dwunastej połączone orkiestry Opery Wrocławskiej i N F M Filharmonii Wrocławskiej, prowadzone przez obu koncertmistrzów, przez dwóch dyrygentów, szefa artystycznego Christopha Eschenbacha, z szefa artystycznego orkiestry N F M Filharmonii Wrocławskiej oraz Miriana Chubunaiszwili, który od przyszłego sezonu przejmuje kierownictwo muzyczne nad orkiestrą Opery Wrocławskiej. Zabrzmią polskie utwory, zabrzmi Moniuszko, zabrzmi Chopin w nawiązaniu do tego, co działo się właśnie osiemdziesiąt lat temu. Myślę, że to piękny moment, nie tylko podkreślający jubileusz, ale także podkreślający to, że mu-, muzyka powinna nas łączyć i nie tylko przestrzennie, a jesteśmy bardzo blisko tu siebie przez plac, ale też właśnie artystycznie robić wspaniałe rzeczy. I to jest taka jaskółka tego jubileuszu, który przed nami.
Ja chciałam Państwa serdecznie powitać, ale również przeprosić, ponieważ tak naprawdę przygotowania do przyszłego sezonu zaczynamy dziś. Jest z nami choreograf gościnny tylko przez jeden dzień, aby dokonać castingu i e, bardzo zależy mi, żeby mu towarzyszyć e, w, przez to, e, tego ranka. Ale króciutko o tytułach baletowych. E, planujemy siedem tytułów w nadchodzącym sezonie. Jak pani dyrektor już wspomniała, powraca Frida, powraca również Królowa Śniegu. Są to dwa tytuły, które cieszyły się w tym sezonie ogromną popularnością, nasze najnowsze premiery, więc obydwa tytuły powracają.
Będą dwa tytuły szekspirowskie, powraca Romeo i Julia oraz premiera planowana na czerwiec Snu Nocy Letniej, która mam nadzieję, że dobrze wpisze się tutaj w początek gastronomicznego lata i, i w te letnie nastroje. Powracają dwa piękne balety klasyczne, Napoli tysiąc osiemset czterdzieści jeden oraz Dziadek do orzechów.
Nowy sezon to osiemdziesiąta rocznica. Co jest planowane w tym sezonie?
Bardzo dużo atrakcji, sześć łącznie premier, cztery operowe, dwie baletowe, ale sezon rozpoczynamy obchodami e, dokładnie osiemdziesiątej rocznicy e, pierwszego spektaklu operowego. I tak w tym dniu, kiedy osiemdziesiąt lat temu zabrzmiała Halka Stanisława Moniuszki, chcemy zorganizować, jest poniedziałek, chcemy zorganizować dla Państwa w tym miejscu konferencję, w której będziemy opowiadać o tym, co przez osiemdziesiąt lat zdarzyło się, zarówno jeśli chodzi o gatunki operowe, jak i o gatunki baletowe, ale także otworzymy wystawę historyczną na rynku. Tam zaprosimy wszystkich Państwa, być może wspólnie pośpiewamy i przejdziemy takim uroczystym korowodem tutaj do opery. Otworzymy, również nadamy imię jednej z sal wspaniałej artystki, imię tej artystki Teresy Kujawy, jednej z naszych sal operowych, w których artyści pracują. A artystycznie Straszny Dwór Stanisława Moniuszki w nawiązaniu również do tego, co zdarzyło się osiemdziesiąt lat temu, bo wtedy również Stanisław Moniuszko, ale ha- z Halką. My mamy Halkę, którą również pokażemy Państwu w tym sezonie, a nie mamy Strasznego Dworu, dlatego ten Straszny Dwór jest takim właśnie nawiązaniem. Poza tym akcja Strasznego Dworu w reżyserii Bruno Bergera-Gorskiego, którą chcemy Państwu zaproponować, rozpoczynać się będzie po wojnie we Wrocławiu. A więc to też będzie takie nawiązanie do tego, co się zdarzyło osiemdziesiąt lat temu. Z tej okazji jeszcze chcemy zaprosić Państwa na koncerty, które będą pokazywały nasz szacunek i pamięć dla osób, które, wspaniałych artystów, których już z nami nie ma, a którzy tworzyli tę operę przez wiele lat. Dlatego niezależnie będą odbywać się koncerty, jeden pamięci pani Ewy Czermak, a drugi pamięci pana Macieja Krzysztyniaka.
Jakie premiery w nowym sezonie?
Cztery premiery operowe, oprócz Strasznego Dworu Stanisława Moniuszki, którym inaugurujemy sezon, Salome Ryszarda Straussa w listopadzie, w lutym Don Quixote Julesa Massenet i w kwietniu Julietta Bogusława Martinu. Jeśli chodzi o premiery baletowe, to na początku listopada zapraszamy na tryptyk baletowy złożony z utworów zarówno Ravela, i tutaj będzie i Bolero, i Pawana na y, śmierć infantki oraz Nagrobek Couperina, ale także piękny utwór na sześć wiolonczel Enzio Bosco i y, y, wspaniali nasi tancerze oczywiście w takim spektaklu światła y, tańczący. A na koniec sezonu premiera baletowa Sen nocy letniej Feliksa Mendelssohna Bartholdiego.
A dla dzieci?
Dla dzieci trzy tytuły bajkowe: Jemaja, Sid, wąż, który chciał śpiewać, oraz Pchła, szachrajka w reżyserii Marii Anny Seniuk. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie również na wydarzenia około mikołajkowe, bo tam będzie również, mamy propozycje dla dzieci, nad którymi wciąż pracujemy z udziałem naszych edu dzieci, edu projektów, które też bardzo pięknie się rozwijają i o tej ofercie też warto mówić. Będziemy ją rozbudowywać, będziemy ją poszerzać również o niedzielne poranki, tak żeby jak najwięcej melomanów, tych najmłodszych, mogło odwiedzać Operę Wrocławską. W Sylwestra operetka wytęskniona, wyczekiwana przez melomanów. Na razie taka jaskółka tego, co mam nadzieję w przyszłych sezonach będziemy mogli jako premiery Państwu pokazać. Zemsta nietoperza w wersji półscenicznej, w Sylwestra dwa spektakle, a także drugi, trzeci i czwarty stycznia również na naszych deskach. Wraca Dziadek do orzechów, wspaniały balet, wielu melomanów, wielu widzów pyta, pytało i będziemy mogli dziewięć spektakli dla Państwa zaprezentować w grudniu.
I jeszcze najbardziej gorąca premiera tego sezonu. Wraca Frida.
Frida na przełomie września i października dla Państwa ponownie i również premiera, która, która przed chwilą właściwie za nami, Don Carlos na początku lutego, piąty, szósty, siódmy, ósmy lutego będą Państwo mogli podziwiać wspaniałą reżyserię Michała Znanieckiego oraz wykonanie naszych artystów wspaniałych.